To właśnie siedemdziesiąt lat temu o godzinie siedemnastej wybuchło Powstanie Warszawskie. Od Powstania Warszawskiego minęło już siedemdziesiąt lat, ale wciąż jego wspomnienie wywołuje silne emocje oraz liczne dyskusje. Było ono wymierzone militarnie przeciw Niemcom, a politycznie przeciw Z S R R. Uznane zostało za jedno z najważniejszych wydarzeń z najnowszej historii Polski. Było niezwykle tragicznym w skutkach. W szczególności przyniosło olbrzymie straty ludzkie i materialne.
siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie W, godzinie siedemnastej. Oddziały Armii Krajowej rozpoczęły nierówny bój o stolicę Polski. Decyzję wybuchu powstania podjął generał Tadeusz Komorowski-Bór. Była ona częścią ogólnego planu nazwanego Akcja Burza.
W Otwocku o godzinie siedemnastej zawyły syreny, a najważniejsi przedstawiciele władzy złożyli wieńce pod pomnikiem na skwerze Szarych Szeregów.